Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.7.10 moda, który się nazywa Twilight Forest i dodaje nam do naszej rozgrywki całkiem nowy świat, taki zaczarowany las. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Twilight Forest pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy troszeczkę w dół. Tutaj mamy na 1.7.2, 1.7.10, że to jest i tutaj od razu pod obrazkiem jest napisane, że jest sekcja download. Jest napisane, że tutaj stąd, z tego miejsca na niebiesko sobie ściągamy plik. I uwaga, uwaga, jest to plik na 1.7.2, na Minecraft 1.7.2 i na Minecraft 1.7.10 zarazem. Także po prostu jest to jeden plik, który obsługuje i Minecraft 1.7.2 i Minecraft 1.7.10. Tak żebyście się nie zdziwili, że będzie napisane, że to jest na Minecraft 1.7.2, a ja mówię, żebyście sobie to używali na 1.7.10. Tak tutaj jest napisane i tak działa. Zresztą tutaj też jest 29 czerwca autor Benimatic właśnie tutaj dopisuje, że jest to wersja na Minecraft 1.7.2 i 1.7.10. Także tutaj stąd sobie pobieramy. Tu na to klikamy i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrany, możemy zainstalować. I do zainstalowania tego moda, oprócz pliku z modem, który pobraliśmy przed chwileczką, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.10. Jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 425, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera non-premium, to dowiecie się, skąd go pobrać, jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 424. Potem sobie przejdźcie do filmiku 425 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.10. I uwaga, w filmiku 425 ja instaluję Forge'a z końcówką 1152 Ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. Na dzień dzisiejszy, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a najnowsza wersja ma końcówkę 1177. I właśnie na taką najnowszą wersję z końcówką 1177 będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować tego moda? Trzeba wejść do folderu %appdata% przez roaming. Trzeba znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10 i ten folder .minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, jak mamy skopiowane, to możemy przystąpić do instalacji. I co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy Twilight Forest do folderu mods. Koniec instalacji. Jak widzicie, jest to Twilight Forest na 1.7.2. Tutaj wszystkie pozostałe mody są na 1.7.10. Treecapitator jest również na 1.7.2, bo obsługuje i 1.7.2, i 1.7.10. I tak samo Twilight Forest też obsługuje i 1.7.2, i 1.7.10. Ale do tego, żeby działały wszystkie mody, jest potrzebny Forge na wersję 1.7.10. Ok, tyle tak tytułem przypomnienia, jak to wszystko wygląda. Gotowe, zamykamy. Wchodzimy do Minecrafta i sprawdzamy, czy działa. Oczywiście będziemy musieli sobie zrobić portal do Twilight Forest, także to chwilkę zajmie, no ale czego się nie robi, żeby sprawdzić, czy działa. Jak widzicie, mam Forge'a z końcówką 1177. Tutaj to też widać. Klikamy play. No i czekamy, aż się uruchomi gra. I czekamy, i czekamy. Jeżeli chodzi o Twilight Forest, to tutaj gdzieś widzicie w tej chwili, że jest link do prezentacji, odnośnik do prezentacji zrobionej przez Shaille, więc polecam Wam, żebyście sobie obejrzeli. Wszystkiego się tam dowiecie, co się robi w Twilight Forest już po przejściu przez portal, bo ja tylko pokażę Wam, że jest portal i że działa. Ok, wchodzimy do folderu Mods i szukamy, i szukamy, i szukamy, i szukamy. Twilight Forest jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. No także obejrzyjcie sobie tą prezentację zrobioną przez Shaille i wtedy będziecie wiedzieć, co tam się dzieje ciekawego w świecie Twilight Forest. Ok, sobie gdzieś tutaj pójdziemy, bo żeby sprawdzić, czy działa, to musimy się tam dostać. Zatem zrobimy sobie portal. Portal się robi bardzo prosto.
Trzeba zrobić nieskończone źródełko. Oczywiście wezmę sobie to z Nei. Ok, mamy dwa wiaderka, jedno, drugie. Dobrze, to już nam jest niepotrzebne, możemy wyrzucić. Potrzebne nam będą kwiatki. Kwiatki, kwiatki sobie tutaj weźmiemy. A, tutaj widzicie są rzeczy z Twilight Forest różne, różniste, także jak widzicie jest na pewno zainstalowany, bo są te wszystkie rzeczy. Rośliny jakieś, które tam występują i tak dalej, i tak dalej. A my sobie weźmiemy kwiatki, weźmy sobie taki, taki i taki po jednym i weźmy sobie jeszcze takie zwykłe zwyklaczki. Ok, to chyba wystarczy. I jeszcze sobie weźmy mączkę kostną. Ok, i zaraz zrobimy piękny portal do Twilight Forest. Ej, co ja robię? Co ja robię? Co ja zrobiłam? Czy ja coś zrobiłam? Nie wiem, chyba nie. Tutaj sobie... O, jaki duży ten kwiat. Okej, okej, okej. Chwilkę to potrwa. Tutaj sobie postawimy kwiatka i tu sobie postawimy kwiatka i tu. I jeszcze sobie tu i tu i tu. A, tu już się nie mieści. Tutaj sobie postawimy i jeszcze sobie tutaj postawimy i jeszcze sobie tutaj postawimy i jeszcze gdzie? Jeszcze jeden mamy? Nie, jeszcze dwa mamy, ok. Trzeba po prostu zrobić dużo, dużo, dużo kwiatków, ale też musi się zmieścić jeszcze trawa. Także teraz sobie jeszcze tutaj wrzucimy trawkę. O, i będzie. Teraz to już nam na pewno zadziała. No i co trzeba zrobić, żeby zadziałał? Trzeba jeszcze wrzucić diamenta jednego. Jeden nam wystarczy. No i wrzucamy normalnie, trzymając w łapce, klikamy Q i wrzucamy do wody diament. I proszę bardzo, osiągnięcie zdobyte, Twilight Portal zadziałało. Mamy piękny portal do Twilight. No i wchodzimy. I teraz czekamy. Osiągnięcie zdobyte, Twilight Arrival, czyli przemieszczamy się do Twilight. To trochę potrwa. Nie wiem dlaczego tak długo, chyba ze względu na to, że mój komputer nie jest super rewelacyjny i dlatego to chwilę potrwa. Ale musimy się wstrzymać i poczekać cierpliwie.
I jak już wejdziemy do Twilight Forest, to też zanim się tam wygeneruje ten świat, to też musimy chwileczkę poczekać, żeby się wszystko załadowało. Bo jak zaczniemy... O, jesteśmy w Twilight Forest. Przy drzewie mamy portal. Także tutaj nam się teraz wszystko ładuje. Tu jakiś świerszcz, o ten chyba. Albo gdzieś tu z boku jest jeszcze. Dobra, sobie zrobimy tutaj punkt, waypoint, nowy waypoint, a to nam się ładuje w tym czasie. Portal. Gotowe. Gotowe. Powrót do gry. Ok, już nie, jeszcze trochę haczy, więc... O, co to, co to, co to? Takiego czegoś jeszcze nie widziałam. O, to ten tak brzęczy. Brzydal. Ok, mamy tutaj portal. Tutaj mamy jakiś kamienny krąg. Można czary odczyniać. A to co to jest? Takiego czegoś to nie widziałam. To są jakieś zasieki. Jakieś kaktusy. Au, au. No, czyli jak widzicie, no świat jest, wygenerował się. Może zróbmy sobie tak. Tutaj mamy wszystkie rzeczy z Twilight Forest, jak widzicie. O, jakieś tutaj będą różne też potwory, stwory i tak dalej. Ale co ja chciałam? Chciałam to zrobić, żeby móc latać, już wiem. O, jak widzicie, jakieś drzewa, ale to jest kurczę duże. Dużą powierzchnię zajmuje. Nieprzebyty las. Ja normalnie jak do królewny tej śpiącej, ten książę się musiał przedostać przez taki las, żeby ją pocałować, żeby się łaskawie obudziła. No, jak widzicie, o, tutaj mamy labirynt czy coś takiego. No, powoli mi się to wszystko ładuje, ale jak widzicie działa, także w sumie to ja sobie już wrócę. Pokażę wam, że wrócić również można. No, trzeba swoje odczekać, żeby to się wszystko załadowało, bo tutaj jest mnóstwo, tego mnóstwo i pewnie dlatego to się tak długo wszystko dzieje, jeżeli ktoś ma taki komputer średnio mocny. No i drzewa są potężne, wysokie. No i tutaj gdybym miała włączone potwory, to pewnie jakieś, o właśnie w ogóle jakieś inne stworki tutaj też są niż zwykłe świnki. Co to jest? No, jakieś bawoły. Jakieś te Owce z dużymi rogami. Haha, i tam dokładka kolorowe. Także tutaj w tym świecie się znajdzie na pewno jeszcze mnóstwo innych stworów. Przedtem jak tutaj próbowałam, to jakieś takie dziki były, czy coś takiego. No i tak mi się haczy niestety. O, jakieś znowu wielkie drzewo. Dobra, to wróćmy teraz do naszego świata. Sprawdzimy, czy można wrócić. Czy nic się nie dzieje złego. I hops. No i jesteśmy w naszym świecie. O, i tutaj już jest wszystko lepiej chodzi. Także po prostu tam jest dużo różnych rzeczy, które pobierają nam pamięć, chyba RAM czy coś takiego. Dobra, to ja w takim razie kończę. Wypiszcie w komentarzach, jakie macie jeszcze, jakie chcecie jeszcze poradniki. Oczywiście oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam, tymczasem pa pa.
L L L L L L L L G.